Hej, witam Was na moim kanale Le Beauty. Jeszcze raz Wam chciałam przypomnieć, subskrybujcie, łapkę w górę, wciskajcie na dzwonek, żeby być na bieżąco, ponieważ Wasza opinia jest dla mnie ważna. Dzisiejszym tematem będzie jak dbam o swoje włosy. Szczerze mówiąc, na to, co moje włosy przeżyły tańcząc na turniejach tanecznych, a później w programie Taniec z Gwiazdami, to wyglądają świetnie. Opowiem Wam krótko. Kiedyś na jeden występ taneczny zużywałam pół opakowania żelu i cały lakier do włosów, co widać na zdjęciach. Na głowie powstawał pancerz, mnóstwo wsuwek we włosach. A jeszcze zapomniałam, jak czasami spałam we fryzurze, bo na przykład turniej zaczynał się o 9 rano. I tak, jak ja dbam o swoje włosy? Punkt, od którego zacznę, zawsze warto pamiętać o doborze odpowiedniej szczotki. Dużo przetestowałam i najodpowiedniejsza dla moich włosów jest szczotka Tangle Angel. Sprawdza się w pielęgnacji zarówno mokrych, jak i suchych włosów. Drugi istotny punkt to odżywka, którą zawsze nakładam na włosy. Przyzwyczajenia po turniejach. To był jedyny sposób, żeby rozplątać zaczesany kok. Odżywkę zawsze spłukuję letnią wodą, żeby zamknąć łuskę włosa. Trzeci punkt. Podcinam końcówki włosów raz w miesiącu. Dobrze działa przynajmniej na moje włosy. Kolejny etap pielęgnacji to nakładanie od połowy długości włosa do końcówek oleju kokosowego. Ostatni krok to zabieg, który robię w salonie Jaga Chupała. Właśnie w tym salonie dbają o moje włosy już od 3 lat. To jest innowacyjny zabieg infuzja tlenowa. Połączenie naturalnych metod z nowoczesną technologią. Od razu po zabiegu czuć w dotyku, że włosy są grubsze, nawilżone i odżywione. Ja wykonuję ten zabieg 1 do 2 razy w miesiącu. Uzależnione jest od intensywności mojej pracy zawodowej. No i oczywiście na sam koniec warto pamiętać o trybie życia, jedzenie i suplementacja, od których zależy zdrowy wygląd skóry i włosów. Polecam herbatkę ze skrzypu, a kiedyś Wam opowiem o skutecznych suplementach. Opowiedziałam Wam o całej pielęgnacji moich włosów na co dzień. Piszcie w komentarzach swoje sposoby, produkty na zadbane włosy. Chętnie poczytam i przetestuję. Do zobaczenia!